Przedmiotem naszych badań jest utylizacja popiołów lotnych z biomasy, wprowadzenie nowych paliw do użytku oczywiście powoduje, że powstają nowe odpady. W dzisiejszych czasach nie możemy pozwolić na to, żeby odpady, które powstają, pozostały bez jakiegoś ponownego wykorzystania. Nasze badania służą przede wszystkim temu, żeby ten materiał tak zmodyfikować, popioły lotne z biomasy, aby stanowiły one przydatny dodatek do materiałów cementowych. Nasze badania akurat wykazały, że przy odpowiednim właśnie modyfikacji tego materiału jesteśmy w stanie uzyskać większe wyniki wytrzymałości oraz większą szczelność tego materiału, co zapewni na pewno lepsze wykorzystanie tego materiału właśnie w technologii betonów. Szukamy wszelkich możliwych sposobów, argumentów do tego, żeby pokazać przydatność tego materiału przy tym konkretnym zastosowaniu. I z naszego punktu widzenia właśnie zastosowanie tych materiałów w technologii betonu z racji dużej zdolności cementu, matrycy cementowej do immobilizacji szkodliwych wszelkich substancji, w szczególności właśnie metali ciężkich, to właśnie dla nas wydaje się, że popiół lotny w naturalny sposób mógłby zostać wykorzystany właśnie w technologii betonu. Odpowiednio modyfikując ten popiół lotny, wykorzystując charakterystyczne właściwości tego popiołu, możemy uzyskać pewien materiał, który rozwiąże w tym momencie problemy dwóch branż de facto, bo branży cementowej, która dąży do tego, żeby ograniczyć zastosowanie zwykłego cementu w materiałach powstałych właśnie na bazie tego spoiwa, ale również wykorzystamy nowy odpad, który w tym momencie głównie jest hałdowany z racji tego, że po prostu unormowania prawne nie zezwalają na jakiekolwiek inne wykorzystanie tego materiału. My znaleźliśmy pewne sposoby jego wykorzystania w tym momencie, które wykorzystują te zalety. Będziemy badać nowe możliwości również zastosowania tych popiołów lotnych z biomasy w materiałach budowlanych. Również prowadzimy badania nad spoiwami bezcementowymi oraz materiałami o wysokiej zawartości popiołu lotnego i będziemy dążyć do tego, żeby właśnie znaleźć sposób na to, żeby akurat stworzyć z tego popiołu lotnego pełnowartościowy dodatek, który będzie jednocześnie umożliwiał wykorzystanie tego materiału, ale również będzie pełnowartościowym inżynierskim dodatkiem stosowanym właśnie do produkcji materiałów cementowych. W pierwszej kolejności właśnie badaliśmy takie mniej, powiedzmy, odpowiedzialne materiały, ale też pod pewnymi względami, które pasują, powiedzmy, właśnie do charakterystyki tego popiołu, a mianowicie do kostki brukowej, do płytek chodnikowych, do również produkcji krawężników, wszelkich materiałów, które są produkowane poprzez wibroprasowanie, ale równie dobrze będą mogły to być właśnie różnej maści materiały o dużej zawartości popiołu lotnego. Z racji tego, że to są materiały o mniejszej odpowiedzialności, tego typu odpady również mogłyby zostać tam w pomyślny sposób wykorzystane. Zupełnie nowym sposobem ich wykorzystania Tych popiołów lotnych są materiały właśnie bezcementowe. Prowadzimy badania nad wykorzystaniem popiołów lotnych w geopolimerach. Liczymy na to, że i możliwości wykorzystania tego popiołu będą dużo, dużo szersze.